Z uwagi, że sama lampa nie posiada instalacji, w związku z tym tutaj z tyłu za lampami wychodzą przewody i co do zasady, no to czerwony to jest plus, czarny to jest masa. Pod, pod soczewką wychodzą przewody zasilające do, do samego projektora i to jest plus i minus świateł mijania, czyli krótkie mamy tutaj pod, pod soczewką. I mamy drugą wiązkę do elektromagnesu, do świateł długich, do połączenia z plusem i minusem od świateł długich, czyli dwie wiązki. Tam mamy krótkie plus i minus, tutaj mamy długie plus i minus do połączenia z tą żarówką od długich. Co ciekawe, niektóre auta, nie wiem jak w Siena, wyświetlają błąd spalonej żarówki. Wtedy, wtedy trzeba tutaj na tą instalację zamontować opornik, który oszuka komputer i, i ten pobór mocy wyrówna do pięćdziesięciu pięciu watów, bo trzydzieści pięć watów pobiera projektor biledowy, czyli tyle co, co ksenon.